Witaj w kolejnym filmie na tym kanale. Zwrócimy uwagę na temat zarabiania na blogu w 2021 roku i kolejnych latach. Jeżeli więc ten temat Cię interesuje, to zapraszam do obejrzenia całego tego materiału. Oczywiście blogowanie to dobre rozwiązanie, jeżeli chcemy promować swój biznes bez względu na to, jaki on jest. Możemy nawet prowadzić firmę lokalną, jakiś warsztat motoryzacyjny, jakiś pewien sklep i także wtedy dobrze jest prowadzić blog, bo właśnie blog może sprawić, że dzielimy się pewnymi informacjami, które okazują się cenne dla drugich ludzi. A w efekcie te osoby mogą dowiadywać się, czym się zajmujemy, co robimy, w czym jesteśmy specjalistami i w efekcie korzystać z pewnych naszych usług, produktów czy możliwości, które zapewniamy. Dodatkowo możemy pójść w kierunku, że blog tworzymy, by dzielić się pewnymi naszymi przeżyciami. Możemy dzielić się jakąś pasją. Naszą pasją mogą być podróże, naszą pasją może być pewna praca, którą realizujemy. Może być to praca stolarza, czy jakiekolwiek inna, która może też okazać się czymś ciekawym dla drugich, gdy będziemy się takimi ciekawymi informacjami na jej temat dzielić. Ale w tym materiale zwrócę uwagę, że gdy już mamy pewien pomysł na blog i będziemy starali się go sukcesywnie prowadzić i zdobywamy coraz większą liczbę czytelników, to jak możemy podjąć już pewne działania, aby na takim blogu zarabiać? Więc jeżeli myślisz o czymś takim, to pojawiają się różne możliwości i przedstawię te, z których i ja staram się regularnie korzystać. Oczywiście, jeżeli masz chęć zapoznać się z tymi informacjami, to znajdują się one także w postaci artykułu. Wystarczy, że przejdziesz do opisu tego filmu i tam masz link, który poprowadzi cię właśnie tutaj. Pierwsza opcja, z której staram się korzystać, to chociażby współpraca barterowa. Więc zgłaszają się do mnie czasami pewne firmy i oferują mi współpracę barterową, oferują mi pewne formy hostingu czy inne korzystne produkty, usługi, z których mógłbym skorzystać, gdybym na przykład zdecydował się na polecenie ich oferty czytelnikom na blogu. I bardzo rzadko korzystam z takiej współpracy, ale pamiętaj, że również i ty będziesz mógł się z czymś takim spotkać. Niedawno nawet, jak tutaj wspomniałem, dostrzegałem pewien film na kanale YouTube, gdzie znana blogerka otrzymała od pewnego sklepu zegarek Michaela Korsa. A jedyny wymóg, jaki otrzymała, no to stworzenie recenzji na jego temat. I tak naprawdę ona nie tworzyła samej recenzji na temat tego zegarka, ale krótką informację na temat tego, jak rozpoznać, czy zakupisz w internecie prawdziwy, oryginalny zegarek Michaela Korsa. Więc przydatny materiał, który może okazać się pomocny dla osób, które są tym zainteresowane, a otrzymała to wszystko za darmo.
No, nie za darmo, bo musiała podjąć działania związane z przygotowaniem takiego materiału i z jego publikacją, ale na pewno nie zajęło jej to wiele czasu, a taki zegarek jest dość kosztowny. Więc czasami może pojawić się współpraca barterowa, więc na blogu również warto jest przedstawić kontakt i taką zakładkę jak współpraca i tam możesz dać znać, że jeżeli ktoś Ci zaproponuje ciekawą współpracę barterową, to możesz się nad nią zastanowić. Następna opcja, o którą warto jest przemyśleć, gdy posiadasz już każdego miesiąca minimum kilka tysięcy wyświetleń od różnych użytkowników, na przykład 5000, później z czasem 10, 100 tysięcy, im więcej, tym lepiej, no to stworzenie na swoim blogu pewnych reklam Google AdSense. Oczywiście dobrze jest zadbać o to, aby te reklamy nie były zbyt często, nie okazały się zniechęcające dla czytelników. Mogą pojawiać się co jakiś czas i to widać chociażby też na moim blogu, gdzie gdy czytelnik zapoznaje się z artykułem, to poniżej tytułu pojawia się pewna reklama, no i czasami w tekście też pojawia się reklama, ale nie jest to zbytnio nachalne, więc czytelnicy mogą korzystać z dostępnych za darmo treści, które są na blogu, a przy okazji czasami zobaczyć na pewną reklamę, w nią kliknąć, a ja dzięki temu mam możliwość otrzymać pewne przychody i tak samo może być w Twoim wypadku. Tutaj ukazałem pewną statystykę na temat zarobków, czyli same reklamy, które znajdują, reklamy Google AdSense, które znajdują się na tym blogu, zapewniają mi co miesiąc przychód ponad 200 zł. Ta tendencja jest wzrostowa, więc co miesiąc pojawia się kilka bądź kilkanaście złotych więcej, a gdy ten ruch będzie jeszcze większy, no to te przychody będą mogły ukazać się naprawdę wysokie, więc w tym kierunku będę zmierzał, choć tak jak zwróciłem na to uwagę, nie przesadzam z tą ilością reklam, a może z czasem w ogóle one nie będą tutaj występować. W formie testów je wykorzystuję, ale Ty możesz pójść w kierunku, że po prostu będzie to dla Ciebie stały przychód, jak przynajmniej na razie się to u mnie odbywa. Następny sposób, aby móc zarabiać na swoim blogu, to umieszczanie linków afiliacyjnych, czyli możesz polecać pewne programy, narzędzia, aplikacje, usługi, różne firmy i tam przedstawić link afiliacyjny, czyli taki link, że gdy ktoś z Twojej strony internetowej, z Twojego bloga właśnie kliknie w taki link i następnie skorzysta z danej oferty firmy, zdecyduje się na zakup, to Ty masz pewną prowizję z takiej transakcji, na przykład kilka procent, 5, 10, a czasami nawet znacznie więcej. Jest na przykład bloger, który oferuje, że gdy polecisz jego kursy online, To bloger od kelnera do milionera. Jeżeli polecisz jego kursy online, to on zapewni Ci aż prowizję w wysokości 50%. <laughs> Więc coś takiego może się tutaj nawet pojawiać. Takie linki afiliacyjne, ich przykłady masz również dostępne na moim blogu w zakładce narzędzia. Gdy tam się pojawisz, to dostrzegasz nie tylko informacje o moich kursach online, o książkach, ale także informacje o konkretnych programach, narzędziach, z których ja korzystam, które polecam. Więc to nie jest tak, że polecam coś, na czym tylko chcę zarobić, ale polecam coś, co sprawdziłem i mam pewność, że to jest naprawdę dobrej jakości i z takim czystym sumieniem jestem w stanie polecać to również moim czytelnikom i oni chętnie mogą później korzystać z takich dodatkowych możliwości. Więc to kolejny sposób zarabiania na blogu poprzez linki afiliacyjne. Kolejna opcja, którą warto przeanalizować, szczególnie gdy posiadasz już większą ilość wyświetleń na swojej stronie, czyli na przykład 30 tysięcy użytkowników każdego miesiąca, 50, ponad 100 albo jeszcze więcej, wtedy dobrze jest zastanowić się nad przedstawieniem chociażby w kontakcie, we współpracy, że również jest możliwość, abyś opublikował na swoim blogu artykuł sponsorowany, który będzie polecał konkretną firmę, pewne produkty, usługi, ale przy tym najlepiej by właśnie ten artykuł sponsorowany okazał się wartościowy także dla czytelników. Czyli on ma tylko w tle tam polecać pewną firmę, jej usługę, ale dany artykuł ma bardziej pomagać czytelnikom Twojego bloga w danej tematyce. No i dobrze jest, aby te rzeczy, które polecasz, te artykuły sponsorowane, były w jakimś stopniu pasowały do tematyki Twojego bloga. Czyli gdy na przykład ja mam tutaj blog, który dotyczy rozwoju, pracy zdalnej, biznesu online, freelancingu i tym podobnych spraw, no to nie będę przedstawiał tutaj artykułu sponsorowanego, który zwraca uwagę na pewne produkty kulinarne i producenta, który jest tutaj dobrej jakości. I co ważne, możesz też skutecznie promować swoją ofertę takiego artykułu sponsorowanego. Za jeden taki artykuł sponsorowany możesz uzyskać do kilkuset złotych, nawet z czasem kilka tysięcy, gdy na przykład posiadasz blog, który uzyskuje już ponad 100 tysięcy wyświetleń każdego miesiąca. Więc są to już naprawdę ciekawe zarobki. I dodatkowo możesz wtedy zadecydować o tym, czy ten artykuł sponsorowany później promujesz na stronie głównej, wtedy może być to dodatkowo płatne, czy będziesz go promował w pewnych swoich kanałach social media typu Facebook, Twitter, czy też będziesz go promował na swoim kanale YouTube i wtedy też będzie to dodatkowo płatne. I takie bardzo ciekawe oferty jesteś w stanie przygotować chociażby w serwisie WhitePress i Link. Jeśli pierwszy raz słyszysz dopiero o tych serwisach, to zachęcam, by w opisie do tego filmu przejść do linków, które zwracają uwagę na ich możliwości i dzięki temu będziesz mógł jeszcze lepiej sobie je poznać, a zarazem z nich skorzystać, jeżeli myślisz o tym, żeby poważnie później zacząć zarabiać na swoim blogu. Oczywiście, gdy prowadzimy bloga już przez dłuższy czas, to możemy starać się zarabiać jeszcze w taki bardziej konkretniejszy sposób, czyli poprzez sprzedaż naszych produktów, pewnych gadżetów. Możemy założyć sklep z ubraniami, produkować właśnie różne gadżety, możemy wydać naszą książkę, a nawet zdecydować się na stworzenie kursu online, który będzie dostępny dla innych, bo ty już znasz się na pewnej tematyce, która może okazać się cenna, a ktoś chciałby krok po kroku dowiedzieć się, jak przejść od punktu A do punktu B i ty jesteś w stanie komuś takiemu pomóc. Ja również staram się tak zarabiać i muszę przyznać, że zarobki z bloga, ze sprzedaży własnych produktów, czyli moich książek i kursów online, okazują się najwyższe. Wynika to z samego prostego faktu, że tych książek jest już dość sporo, a jeszcze więcej kursów, ponieważ 3 książki, ponad 10 kursów online, więc są to szerokie możliwości i podobnie u Ciebie z czasem może się to pojawić, a jeżeli ta lista czytelników będzie wzrastać, no to takie zarobki będą mogły również okazywać się wyższe. Mam nadzieję, że i również te wskazówki na temat zarabiania na blogu w 2021 roku okazały się cenne dla Ciebie. Jeżeli więc zamierzasz pójść w tym kierunku, to i Tobie życzę powodzenia. Do zobaczenia w kolejnym materiale, który już niedługo pojawi się na tym kanale. Cześć!